Mówią, że jeśli zostaniesz sam na wprost Koloseum, w cichą noc, możesz usłyszeć echo tysięcy głosów. Niektóre krzyczą, inne błagają. Wszystkie pochodzą z przeszłości. Przez wieki było ono sceną wielkości imperium i jego mroku. Tu świętowano triumfy krwią. Oklaskiwano śmierć. Czczono władzę jak Boga. A jednak dziś połowa Koloseum zniknęła. To nie był wynik trzęsienia ziemi. To nie był skutek upływu czasu. To było coś okrutniejszego, bardziej ludzkiego. Rzym sam je zniszczył. Kamień po kamieniu. Legalnie. Za zgodą. Bez wstydu. Ale dlaczego? Jak to możliwe, że cywilizacja niszczy swój najpotężniejszy symbol? To historia pomnika, który był widowiskiem, więzieniem, cmentarzem, fabryką, kryjówką dla bandytów, a potem, cudownie, stał się świętym miejscem. Historia zdrady pamięci. Mitów, które stały się prawdą. Prawd, których nikt nie chciał opowiedzieć. Dziś poznasz to, czego prawie nikt nie odważa się mówić o Koloseum. Zrozumiesz, dlaczego zniknęła jego druga połowa. I może odkryjesz, że my także żyjemy we własnych kolosich. Tylko nie zawsze je widzimy. Zostań. Bo to, co zaraz odkryjesz, zmieni sposób, w jaki patrzysz na historię. A może i na samego siebie. Był rok 70 N. Rzym właśnie wyszedł z jednej z najkrwawszych wojen, wojny żydowskiej. Świątynia jerozolimska upadła. Bogactwa z łupów były niewyobrażalne. I jeden człowiek, o błyskotliwej wizji politycznej, zdecydował, że ten skarb powinien posłużyć do czegoś więcej niż tylko do wypełnienia skarbców imperium. Powinien stać się pomnikiem potęgi Rzymu. Symbolem chwały jego ludu. Tym człowiekiem był Wespazjan, a Koloseum miało być jego najśmielszym oświadczeniem. Mało kto wie, że budowa tego amfiteatru największego, jaki kiedykolwiek widział świat, nie zaczęła się z powodu zwykłego pomysłu na rozrywkę. Nie. Koloseum było przede wszystkim aktem propagandy. Wespazjan został wybrany cesarzem w zniszczonym przez wojny domowe Rzymie. Potrzebował czegoś więcej niż silnej armii. Potrzebował symbolu stabilności, przywrócenia porządku, a przede wszystkim absolutnej władzy. A nie ma nic potężniejszego niż użycie przepychu łupów wojennych do wzniesienia pomnika na ruinach poprzednika. Wespazjan nie tylko zburzył złoty pałac Nerona, Domus Aurea. Wymazał go z pamięci ludu i zastąpił Koloseum budowlą, która miała trwać wieki, a jednocześnie zetrzeć ślad po cesarzu, który ogłosił się Bogiem. Każda cegła tej budowli była opłacona żydowską krwią. Dosłownie. Rzym zabrał złoto, srebro, klejnoty i bogactwa ze splądrowanych świątyń Jerozolimy i właśnie za te środki rozpoczęto wznoszenie Koloseum. Ale ponad materiałami Wespazjan potrzebował czegoś jeszcze. Potrzebował zniewolonego ludu.
Musiał upewnić się, że Rzymianie nigdy nie zapomną, kto rządzi. Monumentalność Koloseum była subtelną groźbą, przypomnieniem, że Rzym, choć kiedyś podbity przez wrogów w odległej przeszłości, nigdy się nie podda. Koloseum było oświadczeniem: jesteśmy panami czasu. Czy wiesz, że żydowscy jeńcy wojenni nie tylko zostali zmuszeni do pracy przy budowie? Niektórzy historycy twierdzą, że kazano im patrzeć z samych fundamentów Koloseum na symbol swojej klęski, za każdym razem, gdy arena wypełniała się gladiatorami, bestiami i skazańcami. Ale prawdziwym początkiem historii Koloseum nie była sama budowa, lecz wydarzenie, które tchnęło w nie życie. Inauguracja. 100 dni igrzysk. 100 dni, podczas których w arenie zabito 9000 zwierząt. I nie tylko zwierząt. Tysiące gladiatorów, wielu z nich jeńców wojennych, musiało walczyć na śmierć i życie dla rozrywki tłumów. W tych pierwszych dniach Rzym nie tylko świętował potęgę. On ją narzucał. Pierwsze tłumy, które zapełniły trybuny Koloseum, nie były tylko widzami. Były wspólnikami. Całe pokolenie Rzymian dorastało, widząc na arenie brutalność jako naturalną część życia. Koloseum nie było tylko miejscem rozrywki. Było maszyną kształtującą świadomość. Poprzez swoją przemoc Rzym utrzymywał dominację nie tylko nad ludźmi, ale nad samym pojęciem tego, czym było imperium. Wespazjan rozumiał coś, czego niewielu polityków pojmuje: Koloseum nie było tylko teatrem. Było doskonałą sceną do dawania lekcji o władzy, śmierci, cierpieniu i kontroli. A fakt, że wzniesiono je dokładnie tam, gdzie wcześniej stał posąg Nerona cesarza, który myślał, że jest Bogiem, czynił przekaz jeszcze mocniejszym. Teraz to my jesteśmy bogami Rzymu. Wyobraź sobie to, Koloseum pełne ludzi. Tłum na krawędzi siedzeń, krzyczący. Podłoże, pokryte warstwą piasku, gotowe na przyjęcie tego, co dla wielu Rzymian będzie największym widowiskiem życia. Ale to nie jest zwykłe widowisko. To gladiatura, pojedynek między życiem a śmiercią, ludzkim ciałem a bestią. I to nie tylko gladiatorzy walczący ze sobą. W Koloseum wszystko było możliwe: rzezie dzikich zwierząt, zorganizowane polowania, a nawet publiczne egzekucje. Koloseum było czymś znacznie więcej niż areną walk. Było maszyną wywołującą emocje, tworzącą adrenalinę, doprowadzającą tłumy do ekstazy. Tutaj, w każdej walce, w każdej śmierci, Rzym pokazywał nie tylko swoją potęgę militarną, ale i władzę nad psychologią mas. Wyobraź sobie scenę: gladiatorzy, skazani na walkę na śmierć, wchodzą do Koloseum nago. Nie są tylko bezbronni, są też upokorzeni. Przed tysiącami oczu narasta napięcie. Czy przeżyją, czy zostaną pożarci przez bestie? A bestie, zwierzęta z Afryki, sprowadzone od nosorożców po słonie, które wychodziły z podziemnych pułapek hipogeum, gotowe zabić. Ale to nie było tylko widowisko fizycznej przemocy.
To było widowisko kontroli umysłu. Tłum nie tylko oglądał, jak walczą zawodnicy, odczuwał śmierć, angażował się emocjonalnie w los tych mężczyzn i zwierząt. Każda śmierć nie była tylko wyrokiem, lecz także celebracją, rytuałem władzy, demonstracją tego, co Rzym mógł zrobić z tymi, którzy kwestionowali jego wielkość. I tu pojawiają się najstraszniejsze detale. Gladiatorzy nie byli tylko jeńcami wojennymi. Niektórzy byli niewolnikami, inni mężczyznami walczącymi o wolność. Ale ich pochodzenie nie miało znaczenia. Wszyscy byli tam po to, by realizować jeden cel, dać widowisko społeczeństwu, które żywiło się krwią. Podczas inauguracji Koloseum na arenie złożono w ofierze 9000 zwierząt, liczba wydająca się niewiarygodna. Ale Rzym nie tylko zabijał zwierzęta. Przekazywał jasny komunikat: imperium ma absolutną kontrolę nad życiem i śmiercią. Gladiatorzy i bestie nie byli jedynie aktorami brutalnego teatru, byli pionkami na planszy, służącymi do potwierdzenia wielkości Rzymu, jego władzy nad naturą, nad życiem ludzkim, nad wszystkim, co nie należało do imperium. Ale nie tylko gladiatorzy walczyli między sobą. Były też battaglie navali, symulowane bitwy morskie. Koloseum zalewano wodą, a gladiatorzy walczyli na pływających łodziach. Tego rodzaju widowisko było jednym z największych osiągnięć inżynieryjnych epoki, napełnić arenę wodą, by symulować bitwy morskie, szczyt rzymskiej rozrywki. To, co fascynowało Rzymian, nie było tylko przelaną krwią, lecz skalą tych wydarzeń. Czasami Koloseum wydawało się maszyną generującą grozę i fascynację na wielką skalę. W roku 107 cesarz Trajan zorganizował 123-dniowy festiwal, by uczcić zwycięstwo nad Dakami, z udziałem ponad 10 tysięcy gladiatorów i 11 tysięcy zera zwierząt. Wszystko dla przyjemności tłumu, który karmił się tymi pierwotnymi emocjami, tym chlebem i igrzyskami, które utrzymywały lud rzymski w rozproszeniu, podczas gdy miasto kroczyło ku przepaści. Postacie gladiatorów stały się celebrytami, uwielbianymi przez lud. Rzymskie kobiety kupowały fiolki z potem swoich ulubionych gladiatorów jako przedmiot pożądania, bo wierzono, że ten pot ma właściwości magiczne, a nawet afrodyzjakalne. I w pewien sposób sami gladiatorzy, choć niewolnicy lub skazańcy, czuli się gwiazdami widowiska. Ale w końcu wszystko to było częścią dużo większej gry. Koloseum było sceną, lecz jego widzowie nie byli tam tylko po to, by zobaczyć krew i śmierć. Byli tam, by być podporządkowanymi, by być kontrolowanymi. Przemoc stawała się rodzajem rytuału zbiorowego, który jednoczył lud rzymski wokół jednej sprawy – miłości do potęgi imperium. Koloseum, niegdyś bijące serce Rzymu, zaczęło się rozpadać na długo przed upadkiem imperium. Nie tylko siły natury je zniszczyły, było to zaniedbanie, porzucenie i, w wielu przypadkach, zorganizowane grabieże, które pozbawiły Koloseum jego własnej tożsamości. Wyobraź to sobie, minęły już wieki, odkąd ostatni gladiatorzy stąpali po jego arenie. Imperium Rzymskie nie jest już tym, czym było.
Rzym zaczyna odczuwać zużycie wieków. Ludzie, zmęczeni przepychem i brutalnością swoich przodków, przestają interesować się starymi rytuałami. Arena pustoszeje. Budynki otaczające Koloseum zaczynają się walić, niczym miasto w upadku. Ale to nie znaczy, że Koloseum przestało być użyteczne. Wręcz przeciwnie, stało się kamieniołomem. Po trzęsieniach ziemi, które wstrząsnęły Rzymem, szczególnie po niszczycielskim trzęsieniu w 217 roku, ruiny Koloseum zostały prawnie splądrowane, a miasto zaczęło używać jego kamieni jako materiału do nowych budowli. Na przestrzeni wieków marmur z fasady Koloseum był usuwany, pelouni i ponownie wykorzystywany do budowy kościołów, pałaców i szpitali. Nic nie było marnowane. Rzym żywił się własnymi pomnikami. Przez lata Koloseum przemieniło się w cmentarz. Najuboższe rodziny Rzymu zaczęły grzebać swoich zmarłych wśród ruin, szukając spokoju w tym, co niegdyś było symbolem wielkości i potęgi. Imperium upadło, lecz ruiny wciąż były schronieniem dla tych, którzy żyli w cieniu tego, czym niegdyś było najpotężniejsze miasto świata. Ale grabieże na tym się nie skończyły. Papież Aleksander VI, patrząc w przyszłość, a nie w przeszłość, wynajął Koloseum jako kamieniołom surowców. Ruiny stały się stałym źródłem bloków kamiennych, drogocennych kamieni i żelaza, które napędzały rozwój Rzymu, który już nie potrzebował gladiatorów do rozrywki, widział wartość tylko w odzysku tego, co pozostało. Brak konserwacji, upływ czasu zrobiły swoje. W miarę jak Rzym wchodził w średniowiecze, Koloseum przeszło od imponującego pomnika do zniszczonej konstrukcji, zarosłej chwastami, porośniętej roślinnością inwazyjną i pełnej ciemnych tuneli, które odważyli się eksplorować jedynie najodważniejsi. Wieki pozostawiły je w ruinie, a ludzkość o nim zapomniała. Pod koniec VI wieku Koloseum było już jedynie improwizowaną twierdzą, zajętą przez rodziny Frangipani i Anibalgi, dwie potężne rzymskie dynastie, które przemieniły je w schronienie militarne. To, co niegdyś było symbolem widowiska i krwi, teraz służyło jako kryjówka dla bandytów i rodzin walczących o kontrolę nad miastem. W XIV wieku Rzym pogrążył się w niepewności i opuszczeniu. Kościół, będący już największą instytucją miasta, był zmuszony przerwać własne dziedzictwo bogactwa i narzucania władzy, a w jego miejsce Koloseum stało się areną dla mniej chwalebnych wojowników, tych, którzy walczyli nie o honor, lecz o przetrwanie w ciemnościach świata, któremu przestało zależeć na tym, czym niegdyś był Rzym cesarski. Historia Koloseum nie kończy się upadkiem Imperium Rzymskiego. Nie. Jego symbolika sięga dalej. W IV wieku chrześcijaństwo zaczęło się rozszerzać, a wraz z nim nastał nowy sposób postrzegania świata. Te gesty, znane jako munere, były widowiskowe, niezapomniane i kosztowne. Ale warte każdej monety.
Bo nie tylko podnosiły status dobroczyńcy. Dawały mu wpływy, szacunek, a czasem nawet nietykalność. Niektórzy bogacze przekazywali tysiące denarów, aby zapewnić ludowi chleb, wino lub oliwę. Nie z miłosierdzia, lecz dlatego, że wiedzieli, iż poparcie plebsu może obrócić decyzje polityczne na ich korzyść. Na inskrypcjach, które przetrwały do dziś, czytamy: Taki to, a taki sfinansował naprawę tego akweduktu na chwałę swojej rodziny. Taki to, a taki podarował ludowi tę fontannę i w następnym roku został wybrany edylem. Nawet śmierć była okazją do darowizny. Wielu zostawiało w testamentach jasne instrukcje: rozdać pieniądze biednym, wyzwolić niewolników, sfinansować widowiska publiczne. Nie z żalu, lecz by ich nazwisko przetrwało. W społeczeństwie obsesyjnie przywiązanym do rodu i pamięci, każdy akt dobroci był jednocześnie symbolicznym aktem samozachowania. I choć niektóre działania wynikały z prawdziwej chęci służenia, jak u młodszego Pliniusza, który pomagał w edukacji sierot, to zazwyczaj hojność była kalkulacją. W Rzymie dawanie nie oznaczało straty. Oznaczało inwestycje. Bo jeśli masz już wszystko, jedyne, co możesz zbudować, to dziedzictwo, które zostanie w pamięci. 2000 lat później Rzym wciąż żyje. Nie w posągach ani ruinach, lecz w naszych nawykach. Nie potrzebujemy już purpurowych tog ani niewolników, którzy myją nam ręce pachnącymi olejkami. Teraz nosimy drogie zegarki, markowe garnitury, latamy prywatnymi odrzutowcami i mieszkamy w willach z widokiem na morze. Ale zasada jest ta sama: pokazać, kto jest ponad innymi, nie słowami, lecz obrazem. Media społecznościowe to nowe triclinium. Pokazujemy, co jemy, dokąd podróżujemy, co nosimy, nie po to, by się dzielić, lecz by się wyróżnić. By udowodnić, że żyjemy lepiej, że jesteśmy wyżej. Już nie wybijamy naszych twarzy na monetach, lecz utrwalamy nasz wizerunek w kampaniach, markach, cyfrowych walutach, NFT, tablicach fundatorów, wyolbrzymionych biografiach. Uczty stały się zamkniętymi imprezami. Wille rzymskie elitarnymi penthouse'ami. Publiczne darowizny medialnymi akcjami charytatywnymi. Nawet czas wolny nadal jest symbolem elity. Dziś, jak i wtedy, człowiek, który potrafi zarabiać bez pracy, uchodzi za zwycięzcę. Co więc się zmieniło? Tylko opakowanie. Bo wciąż wierzymy, że wartość tkwi w tym, co widać. Że bogactwo, władza i status trzeba pokazywać. Jeśli nikt nie widzi, nie istnieje. W tym lustrze Rzym nie był tylko cywilizacją. Był instrukcją i nieświadomie wciąż ją codziennie czytamy. Zatrzymaj się na chwilę. Gdybyś urodził się w starożytnym Rzymie, gdzie byś siebie widział? Budząc się w lnianych prześcieradłach, wśród posągów i prywatnych ogrodów?
Czy może, niosąc wodę dla innych, boso, bez prawa głosu i wyboru? Prawda jest taka, że w Rzymie, jak w każdym społeczeństwie, bogactwo nielicznych możliwe było dzięki biedzie wielu. I choć pomniki runęły, idee władzy, hierarchii i prestiżu stoją nadal. Dlatego pytanie jest nieuniknione. Czy naprawdę się rozwinęliśmy? Czy tylko zmieniliśmy maski? Jeśli ta podróż do serca bogatego Rzymu skłoniła cię do refleksji, napisz o tym w komentarzach. Co zaskoczyło cię najbardziej? W którym momencie pomyślałeś, że ta historia jest zbyt podobna do dzisiejszych czasów? A jeśli ktoś wciąż myśli, że pokazowy luksus to wynalazek współczesnych influencerów, udostępnij mu ten film. Bo zrozumieć Rzym, to zrozumieć siebie. Do zobaczenia w następnym odcinku. I pamiętaj, naród, który nie zna swojej historii, skazany jest na jej powtórzenie.